Dzisiaj sprawdzimy, jakie są najtańsze nowe samochody, które możemy kupić w Polsce w 2025 roku do 80 tysięcy złotych. Który z nich jest najlepszym wyborem, jak wyglądają względem ceny, wyposażenia i osiągów. Zatem zaczynajmy. Pierwsza na naszej liście to Dacia Sandero, legenda budżetowych samochodów. Cena 61 300, silnik 1.0 TC 90 koni mechanicznych, skrzynia manualna i automatyczna CVT, a także oszczędny silnik Eco G100 benzyna. W tym silniku skrzynia manualna, lecz cena to już 70 300 zł. Bagażnik 328 litrów, co do gwarancji 3 lata, a dodatkowe 2 lata za cenę 4499 zł z limitem kilometrów 80 tysięcy. Dacia Sandero to prosty, tani i sprawdzony samochód dla tych, którzy szukają maksymalnej oszczędności. Design klasyczny, ale w nowym wydaniu. W środku podstawowe multimedia i niezłe bezpieczeństwo jak na taką klasę. Komfort podróżowania jest wystarczający, ale nie oczekujmy luksusów. To auto dla tych, którzy szukają prostoty i niezawodności. Kolejnym jest Fiat Panda, małe miejskie auto, które wciąż trzyma się w czołówce. Cena 64 900 zł, silnik 1.0 GSE 70 koni mechanicznych, maksymalny moment obrotowy wynoszący aż 92 Nm. Skrzynia sześciobiegowa manualna, a przyspieszenie do pierwszej setki zajmuje 13,9 sekundy. Bagażnik w tym samochodzie mamy bardzo mały, 225 litrów. Gwarancja 2 lata bez limitu kilometrów z możliwością przedłużenia za dodatkowe pieniądze. Panda to wciąż jedno z najlepszych aut miejskich, nie jest duża, ale świetnie prowadzi się w ciasnych uliczkach. W środku ergonomiczne fotele, a deska rozdzielcza jest prosta, ale funkcjonalna. To auto dla tych, którzy szukają miejskiego wojownika na lata. Kolejnym samochodem jest Wam już dobrze znane Mitsubishi Space Star. Kompaktowy, ale praktyczny wybór dla tych, którzy chcą mieć więcej przestrzeni za niewielkie pieniądze. Cena 64 990 zł po rabatach. Silnik 1.2, 71 koni mechanicznych, wielopunktowy wtrysk paliwa, przyspieszenie do pierwszej setki 14,1 sekundy, skrzynia pięciobiegowa manualna lub automatyczna CVT. Bagażnik 235 litrów, gwarancja 5 lat z limitem 100 tysięcy km. Jest to samochód dość mały, ale w środku przestronny, do tego 5-letnia gwarancja daje spokój na dłużej, idealny dla tych, którzy chcą oszczędzić na paliwie, bo spalanie to około 5 litrów na 100 km. Space Star oferuje podstawowe systemy wspomagania, a wnętrze jest proste, ale dobrze przemyślane. Nie jest to najnowocześniejsze auto, ale nadrabia ceną i niezawodnością. Kolejnym jest Opel Corsa, kompakt, który w wersji podstawowej wciąż mieści się w budżecie. Cena startuje już od 66 900 zł za silnik 1.2, 75 koni mechanicznych, 3 cylindry i 118 Nm. Pięciobiegowa manualna skrzynia i przyspieszenie do pierwszej setki 13,2 sekundy, bagażnik 309 litrów, a po złożeniu tylnych oparć pojemność wzrasta do 1081 litrów. Gwarancja dwuletnia, w środku nowoczesny design i fajne multimedia. Jeśli chcesz coś bardziej stylowego, ale dalej w rozsądnej cenie, Corsa to dobry wybór. Auto ma niezłe prowadzenie, a wnętrze jest wygodne, z dobrze wyprofilowanymi siedziskami. System multimedialny oferuje podstawowe funkcje, a poziom wyciszenia jest lepszy niż u konkurencji. Toyota Aygo X, samochód za niespełna 70 tysięcy złotych. Toyota Aygo X wyróżnia się niebanalnym wyglądem. To auto, które dzięki elementom stylistycznym typowym dla crossoverów od razu przykuwa uwagę. Napędzana jest przez silnik jednolitrowy, który rozwija 72 konie mechaniczne. Dzięki zastosowaniu zaawansowanej technologii silnik pracuje bardzo płynnie, co przekłada się na oszczędność paliwa i cichą pracę. Choć auto doskonale sprawdza się w mieście, warto pamiętać, że przy dłuższych podróżach ograniczona przestrzeń może wpłynąć na komfort pasażerów. Co do zalet, oryginalny design inspirowany SUV-ami, który przyciąga wzrok na drodze. Natomiast wady, kompaktowe wymiary skutkują ograniczoną przestrzenią wewnętrzną, co może być odczuwalne na dłuższych trasach. Szóstym samochodem na mojej liście jest Kia Picanto. To jedna z najlepszych opcji dla osób szukających kompaktowego i taniego auta miejskiego. Dzięki niewielkim wymiarom jest niezwykle zwrotne i świetnie prowadzi się w ciasnych uliczkach. Kabina jest dobrze zaprojektowana, z nowoczesnym systemem multimedialnym oraz ergonomicznymi siedziskami. Niskie spalanie i długi okres gwarancji to dodatkowe atuty. Cena startuje od 68 900 zł. Mamy tutaj silnik 1.0 DPI, 63 konie mechaniczne, skrzynia pięciobiegowa manualna, 3 cylindry, 93 Nm oraz silnik 1.2 DPI, manualna skrzynia pięciobiegowa lub zautomatyzowana pięciobiegowa, tutaj już 4 cylindry. Przyspieszenie do pierwszej setki w silniku 1-litrowym to 15,4 sekundy, w silniku 1.2 to 13,1. Ale dodając zautomatyzowaną skrzynię, tutaj przyspieszenie wydłuża się i mamy wynik 16,5 sekundy. Bagażnik 255 litrów, a po złożeniu tylnej kanapy 1010 litrów. Gwarancja oczywiście 7-letnia lub 150 tysięcy kilometrów. Kolejnym jest Hyundai i10. To świetna propozycja w segmencie aut miejskich, oferuje przestronne wnętrze jak na swoje wymiary, a jednocześnie bardzo ekonomiczne i dynamiczne w jeździe. Nowoczesne systemy wsparcia kierowcy, wygodne fotele, solidnie wykonane sprawiają, że to idealny wybór dla osób ceniących sobie komfort i bezpieczeństwo. Cena 68 300 zł. Mamy tutaj silnik 1.0 MPI, 63 konie mechaniczne, wtrysk wielopunktowy, przyspieszenie do setki zajmuje 14,3 sekundy lub 1.2 MPI 79 koni mechanicznych, ale już z możliwością instalacji LPG, niestety za dopłatą niespełna 7000 zł. Skrzynia pięciobiegowa manualna lub zautomatyzowana. Bagażnik 252 litry lub po złożeniu oczywiście 1050 litrów. Gwarancja pięcioletnia i oczywiście bez limitu kilometrów. Oczywiście nie mogło zabraknąć Citroena C3. To model, który wyróżnia się ciekawą stylistyką oraz bardzo dobrze zaprojektowanym zawieszeniem, które idealnie sprawdza się na polskich drogach. Samochód oferuje przestronne wnętrze z przyjaznym dla użytkownika kokpitem i nowoczesnym systemem multimedialnym. C3 to świetna opcja dla tych, którzy szukają komfortowego i dobrze wyposażonego auta miejskiego. Cena 79 900 zł, silnik 1.2 turbo o mocy 100 koni mechanicznych. Przyspieszenie do pierwszej setki zajmuje 10,6 sekundy, a zużycie paliwa to około 6 litrów. Mamy tutaj manualną skrzynię sześciobiegową, a bagażnik w przedziale od 310 litrów, a po złożeniu tylnej kanapy 1200 litrów. Gwarancja dwuletnia, ale bez limitu kilometrów. Dziewiątą propozycją na mojej liście jest Seat Ibiza. To idealna propozycja dla tych, którzy szukają samochodu miejskiego o sportowym charakterze. Dynamiczny wygląd, świetne prowadzenie i nowoczesne technologie sprawiają, że Ibiza to świetny wybór dla młodych kierowców i tych, którzy cenią sobie dynamiczną jazdę w tej cenie. Auto oferuje przestronne wnętrze, dobre multimedia i solidne osiągi w swojej klasie. Cena od 72 500 zł i mamy tutaj silnik 1.0 MPI 80 koni mechanicznych, przyspieszenie do pierwszej setki zajmuje 15,3 sekundy. Kolejnym silnikiem jest jednostka 1.0 TSI o mocy 95 koni i tutaj przyspieszenie do setki zajmuje 11 sekund. Co do wyboru skrzyni mamy pięciobiegową manualną lub siedmiobiegową automatyczną DSG w najmocniejszym silniku 1.5 TSI 150 koni mechanicznych DSG. Bagażnik 355 litrów i gwarancja 5-letnia. Skoda Fabia to jeden z najpopularniejszych modeli w segmencie kompaktowych hatchbacków. Oferuje przestronne wnętrze, wysoki poziom bezpieczeństwa i nowoczesne technologie. To samochód, który świetnie prowadzi się zarówno w mieście, jak i na dłuższych trasach. Dzięki szerokiemu wyborowi silników i wersji wyposażenia, każdy może dostosować Fabię do swoich potrzeb. Cena od 73 450 zł, silnik 1.0 MPI, 80 koni mechanicznych, 93 Nm i przyspieszenie do setki zajmuje 15,7 sekundy. Silnik 1.0 TSI, 95 koni mechanicznych, tym razem już tutaj 175 Nm oraz silnik 1.0 TSI, 115 koni mechanicznych i 200 Nm momentu obrotowego. Skrzynia pięciobiegowa manualna, sześciobiegowa manualna lub siedmiobiegowa DSG. Bagażnik 380 litrów i gwarancja 3 lata. Jako że Chiny zalewają nas swoimi samochodami, kolejnym budżetowym hatchbackiem na naszej liście jest MG3, nowoczesny i dynamiczny kompakt, który łączy przestronność z inteligentnymi technologiami. Cena 73 500 zł za wersję standard oraz 79 900 zł za wersję Excite. Silnik 1.5 MT, tutaj manualna skrzynia pięciobiegowa, wolno ssący, 115 koni mechanicznych, 148 Nm, przyspieszenie do pierwszej setki zajmuje 10,8 sekundy, bagażnik 293 litry, a po złożeniu tylnej kanapy 983 litry. Gwarancja 7-letnia lub 150 tysięcy kilometrów. MG3 to świetna opcja dla tych, którzy szukają miejskiego auta o sportowym charakterze. Dynamiczny silnik i kompaktowe wymiary sprawiają, że dobrze radzi sobie w ruchu miejskim. W środku znajdziemy nowoczesny design, dotykowy ekran 10,25 cala oraz system multimedialny iSmart.
Nie brakuje też funkcji poprawiających bezpieczeństwo, takich jak asystenta utrzymania pasa ruchu czy aktywny system hamowania awaryjnego. 12. propozycją jest Peugeot 208. Stylowy i nowoczesny, to jedno z najbardziej popularnych aut w Europie. W 2025 roku wciąż zachwyca swoim designem i nowoczesnymi technologiami. Cena od 74 900 zł za wersję benzynową, 89 200 zł za wersję hybrydową. W benzynie znajdziemy 1.2 PureTech, 100 koni mechanicznych, 3 cylindry, manualną 6-biegową skrzynię, a przyspieszenie do pierwszej setki zajmuje 10,1 sekundy, natomiast w hybrydzie 1.2 100 koni lub 136 z automatyczną skrzynią biegów. Bagażnik 352 litry, a po złożeniu tylnej kanapy mamy 1163 litry. Gwarancja 2 lata bez limitu kilometrów, plus 8 lat na baterię w wersji elektrycznej. A w elektryku silnik 136 koni mechanicznych, zasięg około 350 km lub 156 koni mechanicznych i zasięg około 400 km. Peugeot 208 to auto dla tych, którzy chcą połączyć styl, komfort i nowoczesne technologie. Charakterystyczne światła LED w kształcie pazurów, kompaktowe wymiary i świetnie wykonane wnętrze sprawiają, że jazda jest przyjemna. Dodatkowe systemy bezpieczeństwa, takie jak automatyczne hamowanie awaryjne czy asystent pasa ruchu, podnoszą komfort podróży. Jeśli szukamy miejskiego auta z charakterem, Peugeot 208 może być strzałem w dziesiątkę. Oczywiście kultowe Clio powraca w odświeżonej wersji, łącząc oszczędność, nowoczesne technologie i dynamiczny design. Ceny Renault Clio startują od 77 200 zł za wersję benzynową i oczywiście nie zabrakło LPG 78 600 zł. Benzyna 1.0 TCE, 90 koni mechanicznych, 3 cylindry, 160 Nm, manualna sześciobiegowa lub automatyczna Xtronic. Przyspieszenie do setki w manualu zajmuje 12,3 sekundy, a w automacie 11,8 sekundy. Natomiast LPG to silnik 1.0, 100 koni mechanicznych, manualna sześciobiegowa skrzynia. Bagażnik o pojemności 391 litrów, gwarancja dwuletnia. Nowe Renault Clio to świetna propozycja dla tych, którzy szukają oszczędnego i stylowego auta miejskiego. Odświeżony przód z nowym logo. Reflektory full LED i sportowe linie nadwozia sprawiają, że wygląda nowocześnie i dynamicznie. Wnętrze zostało zaprojektowane z użyciem ekologicznych materiałów, a nowoczesne multimedia z ekranem do 9,3 cala zapewniają wygodę i łączność. Z ciekawostek, hybrydowa wersja inspirowana jest technologią Formuły 1, pozwala na jazdę nawet do 80% czasu w trybie elektrycznym w mieście, co oznacza niższe spalanie i większą oszczędność. Przedostatnią propozycją jest chiński SUV, który chce podbić rynek. BAIC Beijing 3 to świetna propozycja dla tych, którzy szukają przestronności, nowoczesności, technologii i atrakcyjnej ceny, która startuje już od 84 900 zł. Mamy tutaj nieco większy silnik niż poprzednicy, bo jest tutaj jednostka 1,5 litrowa, 136 koni mechanicznych, oczywiście turbo doładowana. Manualna skrzynia sześciobiegowa, zużycie paliwa wynosi niespełna 9 litrów, a przyspieszenie do pierwszej setki zajmuje 11,2 sekundy. Bagażnik 390 litrów, gwarancja wynosi 5 lat z limitem do 100 000 km.
Beijing 3 to kompaktowy SUV, który oferuje bogate wyposażenie już w standardzie. Znajdziemy tu m.in. 8-calowy ekran dotykowy, kamerę cofania, LEDowe reflektory, klimatyzację i elektrycznie sterowane lusterka. Dzięki wysokiemu prześwitowi 18 cm auto świetnie radzi sobie na gorszych drogach, wnętrze wykonano materiałami imitującymi skórę, a przestronność kabiny sprawia, że podróże są wygodne. Napędzany jest turbodoładowanym silnikiem 1.5, jak wspominałem 136 koni mechanicznych. Oferuje w miarę dobrą dynamikę, ale przy wysokim spalaniu. 15. propozycją w moim zestawieniu jest oczywiście nowa Dacia Duster. To solidny SUV w rozsądnej cenie, niezawodność, terenowe możliwości i praktyczność to jego kluczowe cechy. Ceny startują od 80 800 zł za wersję LPG, 96 400 zł za wersję benzynową i 111 400 zł za wersję hybrydową. Ale skupmy się na tej najtańszej. 1.0 Eco G100, 100 koni mechanicznych, manualna sześciobiegowa, 3 cylindry, przyspieszenie do pierwszej setki zajmuje 14 sekund, bagażnik 453 litry w wersji LPG, natomiast w benzynie 517. Gwarancja 3-letnia lub 100 000 km w zależności co nastąpi pierwsze. Dacia Duster to SUV, który nadal pozostaje bezkonkurencyjną opcją dla tych, którzy szukają przestronnego, wytrzymałego auta na każdą okazję. Wersja 4x4 oferuje 5 trybów jazdy, w tym off-road i śnieg, co czyni go świetnym wyborem w trudniejszych warunkach drogowych. Wnętrze zyskało nowoczesny cyfrowy zestaw wskaźników 7 cali, a w bogatszych wersjach znajdziemy 10 cali. Ekran multimedialny, kamerę 360 stopni i automatyczne światła. To solidny wybór dla tych, którzy szukają praktycznego SUV-a z niskimi kosztami eksploatacji. Co do podsumowania, który z tych modeli jest najlepszy? A teraz chyba najbardziej ciekawa propozycja tego roku to dacia Bigster, przestronny SUV o rozsądnej cenie. To nowy model marki Dacia, który łączy terenowy charakter z nowoczesnym designem i funkcjonalnością. Cena od 99 900 zł za benzynę, od 124 tysięcy złotych za hybrydę i od 110 400 zł z napędem 4x4. Benzyna 1.2 TCE 140, manualna sześciobiegowa skrzynia, przyspieszenie do pierwszej setki 9,8 sekundy, LPG Eco G 140, czyli oszczędność na paliwie, hybryda 1.6 155 koni mechanicznych, automatyczna skrzynia, przyspieszenie 9,7 sekundy i benzyna 4x4 1.3 TC 130 koni mechanicznych, manualna sześciobiegowa skrzynia z napędem na wszystkie koła. Bagażnik aż 667 litrów, a po złożeniu tylnych oparć 1937 litrów. Idealny na rodzinne wypady, gwarancja 3 lata lub 100 tysięcy kilometrów, w zależności co nastąpi pierwsze. Co do wyposażenia znajdziemy m.in. Media Display 10,1 cala z Bluetooth i Android Auto Apple CarPlay, elektrycznie sterowaną klapę bagażnika, panoramiczny dach otwierany dla większego komfortu, pakiet systemów bezpieczeństwa jak EBS, LKA, LDWS czy też BSW, wariant 4x4 dla miłośników jazdy w terenie.
Dacia Bigster to SUV dla tych, którzy szukają dużej przestrzeni, nowoczesnych technologii i rozsądnej ceny. Wyraźne światła LED w kształcie litery Y, masywny wygląd i funkcjonalne wnętrze sprawiają, że to świetny wybór dla rodzin i aktywnych kierowców. Jeśli szukacie solidnego SUV-a bez przepłacania, Bigster jest bardzo dobrym wyborem. Wybór najlepszego modelu zależy od priorytetów kupującego, czy liczy się cena, oszczędność paliwa, przestronność czy nowoczesne technologie. Najtańszą opcją pozostaje Dacia Sandero 61 300 zł, oferując solidne podstawowe wyposażenie i niskie koszty eksploatacji. Najlepszą gwarancję daje Kia Picanto i MG3, aż 7 lat lub 150 tysięcy kilometrów. Jeśli ktoś chce długoterminowy spokój, to mocny argument. Dla oszczędnych Dacia Sandero lub Mitsubishi Space Star. Dla osób szukających nowoczesnych technologii Renault Clio lub Peugeot 208. Dla tych, którzy chcą SUV-a, Dacia Duster, dla miejskich kierowców Kia Picanto, Hyundai i10 lub Fiat Panda. Dla lubiących sportowy charakter Seat Ibiza. Każdy z omawianych modeli ma swoje mocne strony oraz pewne ograniczenia. Ja zapraszam Was do zostawienia suba na kanale, aby być na bieżąco z nowościami motoryzacyjnymi, a także wydajcie znać w komentarzu, co sądzicie o takim zestawieniu. Do zobaczenia, cześć!